Nie ulega wątpliwości, że pojedynczy gen musi zawierać przynajmniej tyle informacji, ile zawiera enzym sterowany przez ten gen. Jednak jedna cząsteczka białka składa się przeciętnie z trzystu aminokwasów. Aby utworzyć taką cząsteczkę, gen w D N A musi zawierać łańcuch tysiąca nukleotydów. Każdy łańcuch w D N A tworzą cztery rodzaje nukleotydów. Wydaje się to zawiłe, ale okazuje się, że istnieje cztery razy dziesięć do tysięcznej potęgi form takiego łańcucha. Liczbę tę można zapisać jako cztery z tysiącem zer. Jest to wielkość niewyobrażalna. Aby umieścić ją w jakiejś możliwej do pojęcia perspektywie, należy podać, że liczba wszystkich cząstek elementarnych we wszechświecie wynosi tylko dziesięć do osiemdziesiątej potęgi. Pozwala to wyobrazić sobie, jak kompletnie niemożliwe byłoby powstanie skomplikowanej cząsteczki D N A w pierwotnej zupie na młodej Ziemi. Z punktu widzenia prawdopodobieństwa pewne rzeczy mają dużą szansę się wydarzyć, inne rzeczy mogą wydarzyć się tylko z rzadka, a jeszcze inne nie mogą wydarzyć się wcale. Specjalista w dziedzinie rachunku prawdopodobieństwa Emil Boré utrzymywał, że zjawiska o bardzo małym prawdopodobieństwie po prostu się nie zdarzają. Za tak małe prawdopodobieństwo uważał jedną szansę na dziesięć do potęgi pięćdziesiątej. Chociaż prawdopodobieństwo to jest bardzo znikome, współcześni specjaliści od rachunku prawdopodobieństwa idą jeszcze dalej. William M. Dembski, profesor koncepcyjnych podstaw nauki na Baylor University i członek kolegium Centrum Nauki i Kultury przy Discovery Institute w Seattle, oszacował, że we wszechświecie jest dziesięć do osiemdziesiątej potęgi cząstek elementarnych i obliczył, ile razy na sekundę może wystąpić jakieś zdarzenie. Uzyskał liczbę dziesięć do czterdziestej piątej potęgi. Następnie obliczył, ile sekund upłynęło od początku istnienia wszechświata do chwili obecnej, po czym dla ostrożności pomnożył tę liczbę przez miliard. Otrzymał liczbę dziesięć do dwudziestej piątej potęgi sekund. Po pomnożeniu tych liczb przez siebie otrzymał wynik dziesięć do sto pięćdziesiątej potęgi, będący podstawą jego prawa małego prawdopodobieństwa. W najmniejszej komórce żywej występuje sześćdziesiąt tysięcy cząsteczek białka w stu pięćdziesięciu konfiguracjach. Joseph A. Mastropolo, uczony, który dogłębnie zbadał ten problem, oszacował, że prawdopodobieństwo przypadkowego powstania pierwszej komórki żywej wynosi jedną szansę na dziesięć do czteromilionowej czterysta siedemdziesięcioośmiotysięcznej dwieście dziewięćdziesiątej szóstej potęgi. Jest to niewiarygodnie małe prawdopodobieństwo. Tak daleko mniejsze od oszacowanego przez Dębskiego jako małe, że gdyby nie fakt, że D N A rzeczywiście istnieje, żaden szanujący się uczony nie mógłby twierdzić, że cząsteczka taka mogłaby powstać przypadkowo. Gdyby każda cząsteczka we wszechświecie miała jedną szansę na każdą sekundę od początku istnienia czasu na wejście w skład cząsteczki D N A, nadal D N A by nie istniał. Gdyby niektórzy oglądający mieli wątpliwości co do sceptycyzmu Josepha Mastropolo w kwestii prawdopodobieństwa samorzutnego, przypadkowego powstania D N A, muszę podać, że bynajmniej nie jest on w swoich poglądach osamotniony. Peter T. Mora z sekcji biologii makromolekularnej programu immunologii w National Center Institute w Bethesdzie w stanie Maryland napisał: istnienie jednostek żywych jest całkowicie sprzeczne z oczekiwaniami opartych na rozważaniach czysto statystycznych i probabilistycznych. Angielski uczony J D Berland napisał w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku: fakt, że życie rzeczywiście istnieje, wydaje się prowadzić do wniosku, że do powstania życia takiego, jakie znamy, musiały się przyczynić jakieś procesy inne niż jedynie przypadkowe. Kolejny na liście uczonych nie zgadzających się z teorią, która ma ewidentnie słabe punkty, jest nieżyjący już profesor Fred Hoyle, jeden z najbardziej poważanych astronomów wszechczasów. Napisał on, zamiast przyjmować, że życie tak fantastycznie mało prawdopodobne powstało w wyniku ślepych sił natury, lepiej byłoby uznać, że powstało ono w wyniku celowego, rozumnego aktu. Lepiej, to znaczy z mniejszym prawdopodobieństwem popełnienia błędu. Jednak bez względu na to, jak bardzo byśmy się oburzali na kompletne lekceważenie rachunku prawdopodobieństwa, jednego z najbardziej fundamentalnych narzędzi nauki, pozostaje faktem, że D N A w jakiś sposób powstał. Istnieje powiedzenie, że natura nie znosi próżni. Chociaż profesor Yockey twierdzi, że jeśli nie mamy poprawnej teorii, powinniśmy funkcjonować bez żadnej teorii, dopóki ta poprawna nie zostanie odkryta, wydaje się, że zdaniem wielu uczonych kiepski paradygmat jest lepszy niż żaden. Inna możliwość byłaby nie do pomyślenia dla innych uczonych. Moglibyśmy na przykład rozważać możliwość, że za powstaniem D N A stał jakiś umysł, nawet jeśli uznaliśmy teorię ewolucji za poprawną. Jednak większość uczonych woli nagiąć własne zasady niż odwołać się do koncepcji bóstwa. Ale nawet profesor Hoyle widział tylko jedną możliwość, mianowicie, że wszechświat znajduje się pod jakiegoś rodzaju kosmiczną, inteligentną kontrolą. Czy to posuwa nas cokolwiek naprzód? Czyli ujmując rzecz otwarcie, czy w świetle faktu, że całkowicie przypadkowe powstanie D N A wydaje się niemożliwe, czy możemy przyjąć, że w ten sposób objawił się Bóg? Kto może potępić Anthony'ego Flew za to, że w dorobku swojego życia zrobił zwrot o sto osiemdziesiąt stopni i powiedział: superinteligencja To jedyne dobre wyjaśnienie pochodzenia życia i złożoności przyrody. Trzeba jednak zaznaczyć, że tak rozumiany Bóg jest to koncepcja równie otwarta jak nieznany czynnik sprawczy i może oznaczać wszystko, od wysublimowanej pojedynczej istoty po galaktyczną federację kosmitów zajmujących się zasiewaniem życia na różnych planetach. Dziękuję za uwagę. Ja nazywam się Rafał Gawroński, a to był drugi odcinek z cyklu Śmiem Wierzyć. Pozdrawiam i zapraszam do oglądania następnych materiałów.